Siemano, z tej strony Kazior, a to jest Fable The Lost Chapter, zapomniane opowieści. I mógłbym rzec, no kurwa, nareszcie mamy arenę. Ta misja, tak chciałem tą misję, mówię wam. O Boż. Nie no, dobra, właź tu. Czemu ja tu wchodzę? Co ja robię? Zdrowie, dodaj mi zdrowia, zdrowie i odporność. Dokładnie. Jeszcze kup. Dobrze, dobrze, dobrze. Budowę ciała też mogę kupić. I tak też uczynię. Dobra, wola. Mm. Ataku. Szarże. A. Okej, kupię sobie szarżę. Zobaczymy, jak to działa. Na ciebie to nie zadziała, bo ty jesteś za głupi. To nie będę nawet próbować. Arena, przyjmij misję, tak. Nareszcie. Okej. Teraz powiedz.
It'll be a fight to the death in the arena.
Na arenie będzie walka na śmierć i życie.
Oh, now there's a nice person to be seeing.
Dzięki, że mi mówisz.
Assassin has quite a reputation.
Gdzie ja mam iść na tą arenę? Czekajcie, cofnę się do Sękowej Polany. <clears throat> Zobaczę, oni mi dali tą kartę misji, no to może do nich mam iść. Nie wiem, nie pamiętam, nie pamiętam już tego. Pamiętam tylko tyle, ta. Pamiętam tylko tyle, że musicie się przygotować na strasznie długi odcinek. Serio. Będą dwa party raczej. To jest w cholerę długi odcinek. Wiecie co? Mm. Ja będę... Ja włączę nagrywanie, jak już tam będę. Jestem w wejściu do areny. Oto i to wielkie miasto. O, ja już nie mogę doczekać. Nareszcie. Już słychać oklaski, bo idzie was wielki rycerz.
Can't believe they haven't even got any tickets left.
Yy, tutaj z tym.
You coming to spectate or participate? Participate, eh? Well, you'll need a nomination from the guild. Just you've already got one. My apologies. You can go in any time you like. This way, please.
O, pięknie.
Welcome to the Hall of Heroes. If you follow me, I'll take you to the arena preparation area. I tell you, the history of this place is wasted on the public. The arena's first heroes, our land's heritage. But do people care? Nah. People don't want history. They want the heroes of today. Still, I suppose every era needs its own heroes. Hmm, quite profound, that. You can quote me if you like.
Welcome to the Witchwood Arena. A couple of basic points first. First of all, I must remind you to keep your aggression for the arena itself. Anyone caught trying to cut up his rivals in here will be in trouble. You have been warned. Secondly, the way out. You can come in after each round, not during a round.
Ralph, it's getting really ugly out there.
All right, you, Chameleon, you've heard all this before. Go on for the first round and keep the crowd happy.
No problem. This'll be easy.
Okay, when it's your turn, I'll call your name and you will enter the arena through the door our friend Chameleon just used. Once in the arena, you will battle foes from all over Albion. Every group of creatures you defeat wins you prize money and increases the prize for the next round. The aim is to stay out there as long as you can to earn the big gold. Now, you can come back here anytime you like to buy potions or more equipment. Do this though, and your price for the next round will be zero. And worse, the crowd will think you're a big loser. Real heroes get out there and stay out there. Whether you rest or not, the arena bonus prize, given by Jack of Blades himself, will go to whoever gets through every single round alive. So, get out there, use your skills well, make sure the crowd enjoys it, and if you have to die, do so bravely. The rest of you, wait your turn.
No więc czekamy na swoją kolej. Czyli mamy czas na zakupienie eliksirów, trening, E Q.
He seems a nice enough guy. Hello.
Siemano, siemano.
You've come to the right place.
Y, chciałem kupić broń nie bardzo, ale eliksiry na pewno. Y, ile mi to wyniesie? A, spoko. Lajtowo. Teraz jeszcze tak, y, broń. Na nic mnie nie stać chyba. Ta, na nic konkretnego. Wcześniej miałem dokładnie to, ale to kosztuje trzy tysiące. Nie bardzo. Łuk niby, wiecie, lepszy. Ale to mnie
No wonder you've been nominated for the arena.
niepotrzebne. Mamy poty.
You did the impossible.
Bijesz czy nie? Jak nie, to ja sobie pobiję.
You carry the proud title Assassin.
Jak? <laughs> Dobra, póki czekamy, to zrobię ze dwóch. Dobra, jest filmik.
Uh, Ross, bad news. I think Chameleon's, uh, you know, dead.
What? Already? Idiot. Right, people. It seems Chameleon only made it through three rounds before dying like a chicken in front of five thousand people. We need a new volunteer. New man, you look ready. In you go. Talk to Al up by the door. He'll let you into the arena.
Okej, jestem gotowy. Lecimy na arenę. Dawaj, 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 dawaj. Co ty tak z tym mieczem?
Right, I can let you in now. You should...
Ta, dawaj, dawaj, dawaj. Tak, tak, tak.
Ah, round one. They always tell me this one gives them the biggest buzz.
Super, dawaj. Ale jestem zmotywowany.
Ladies and gentlemen, for your entertainment, I give you Assassin, famous for such quests as Orchard Farm and defeating ex-hero Twin Blade. Like our other brave challengers, this up-and-coming hopeful has an eye on tonight's grand prize, presented by Jack of Blades himself.
Jack Rzeźnik. Nienawidzę śmiecia. A potem się dowiecie czemu.
And we're on to the first round.
<coughs>
An old arena favorite, it's the Wasp Horde.
Rój os, wow. Czekajcie, ściszę.
Three, two, one, go!
Dobra. Znowu, yeah. Wypróbujmy to, co? Ale ich grzmotło. Ej, nie, dobrze ich walu.
Three, two, one, go!
Dobre to. O.
Three, two, one, go! Fighting like that earns one hundred gold.
Wow, tysiąc.
The next round will be worth five hundred gold.
Ej, tysiąc w to za. No dalej chcę, wiadomo.
He may be new to the arena, but he's got through round One. Let's see how he does with the second round. It's an audience favorite, the cruel, the smelly Hobbs.
Hobesty, ja pierdolę.
Three,
Nie, tylko nie hobesty.
one, go!
Nienawidzę tych frajerów. Dobra, chcecie się bawić, to się bawić.
Hero, your will energy is low.
Ja tylko chodzę i was miażdżę. Nie tego, tego, a dobra.
Three, two, one, go!
No, co jest? Jak ja mam jeszcze? To i to. Bez kitu.
Hero, your will energy is low.
Hmm, no nie wiem jak ty, ale mały ja bym się obsrał, jakby taki wielkolud na mnie leciał.
Hero, your will energy is low.
Three, two, one, go!
Jeszcze jedna runda. O jest.
Hero, your will energy is low.
Jak ja lubię, jak ich jest tak dużo, nie? Też tak czuć, że tak... Taką masz moc, tak wybijasz wszystkich, tak oh yeah. Takie... Fuck yeah, nie? <laughs> O wow. Ty hu.
Three, two, one, go!
Jeszcze? Toż to już czwarta runda.
Hero, your will energy is low.
You're now renowned enough to use the sexy hero pose expression. You have reached well-known status.
Pewnie słychać ostro, jak klikam w myszkę, no cóż.
Hero, your moon energy is low.
Sorry, że tak nic nie mówię, ale trochę się skupiam na mordowaniu tych świniaków, znaczy... Bestie, ale świniaki. Teraz najlepszy filmik ever, nie?
That's another five hundred gold. six hundred gold earned so far, and there's another thousand up for grabs in the next round.
No dobra, dawaj.
Ladies and gentlemen, it's time for the team rounds. Two heroes, side by side, fighting together for their very survival. And there's been a last-minute change to the hero lineup. It's the sister of Arena legend Thunder. Let's hear it for Whisper. So, the two of them together, can they defeat the Valkyries?
W ogóle... Tak się tak szczyci, a on tak stoi takie... Derp. Po chuj tytuł.
Three,
<laughs> No tak trochę to wyglądało. Czekajcie. Włożę sobie do broni ogień. Tak.
two,
Dawaj.
go!
Wiesz co jak? To dobrze.
Hero, your moon energy is low.
Bardzo dobrze wiesz co i jak. Wykurwiszony. Och mi pizgnął. Wyjazd. Aha.
Three, two, one, go!
Czemu w nią wleciałem? Kurwa nie w nią, przecież ona jest ze mną. Ała.
Try to get your
Boże. Co za masakra, ale się dzieje. Czekajcie. Muszę coś zrobić. Przedmioty, eliksiry. Łe, co ja się martwię, mam dużo potek. To w cholerę dużo. Ale cię posiadkuję. O Jezu, wiedziałem. Poszatkuję, nie posiadkuję. Czemu nie mogę go... Jezus.
Three, two, one, go!
No nie w nią, do cholery. Co za... O ty kutafiksie, skąd tu się biały wziął?
Got you.
Dawaj go, dawaj. Biały musi leżeć. Biały musi zginąć, nie ma opcji. Nie ma opcji. O, ale go jebło. O, ci pizgło. Kolejny raz.
I almost killed this one.
Człowieku, Weno, padnij. Wow.
That's it.
Już myślałem, że nie mogę go ubić, nie? Myślałem, że tego srebra w mieczu nie mam. Że na przykład ogień go zastąpił, czy coś.
Three,
A tu nie, srebro jest.
one, go!
No, no, teraz nawet jest ten. Nawet są dwa białe. Nieźle. A ja się cieszyłem, że zabiłem jednego, nie? Jestem dobry. Wypierdzielać. Co za mosie. Ała. Dopiero trzecia runda, już tyle potek użyłem, boż. Bez kitu. Trzecia, nie trzecia, ale ostra jest. Nie ma opcji.
Come on.
Ała. I skończyło się chojrakowanie. Bum. Boż. Mogłem też sobie manę zwiększyć tam, jak byłem w tej gildii. Lepsaj się. No. Ta co? Jak pizgnęła bombą.
Yeah.
A nice round thousand gold reward. Wow! sixteen hundred in the bag. And there's another two thousand on offer for the next round.
Dawaj, staniemy plecami, tak jak w filmach, nie? Oh yeah. Bez kitu. Dalej.
These two did a great job last round, ladies and gentlemen. Give them a big hand. The next round is a real favorite this year. Anyone who's braved Litchfield Graveyard recently will know what I'm talking about. It's the Undead!
Ech. A tam.
Three, two, one, go!
No teraz, jak stoją plecami. To nie umarłem, mosie to tam. Boże, oni nawet nie wiedzą, w którą stronę iść.
See that?
Bez kitu.
Take that.
Jak się ciemno zrobiło.
Three, two, one,
One, two, three, two. A wstań, kurwa, cię potnę.
Yeah. Come on. Come on.
No cofaj się, no jeszcze bardziej. Co za...
two, one, go!
That. I've almost killed this one. See that?
Ło.
Three, two, one, go!
Co mnie denerwujesz? Nie denerwuj mnie, Stefan, bo jak mnie zdenerwujesz, to się robię bardzo zły. Mówiłem?
Got you.
Oni mają dobrą taktykę, nie? Dawajcie! Zamiast się bić, to chodźmy bez celu. Ale jak już się skapną o naszej taktyce, to spróbujmy ich uderzyć. Ale tak, żeby nie zranić. O, przez co walka będzie nudna i może nam odpuszczą. Nie, tak to nie działa, da. Ej. Mogłabyś mi się tu nie wpieprzać.
Come on.
Bo jak się zrobię zły, to cię będę odpychać. Patrz, gdzie ty jesteś? Jak zobaczę cię, to kurwa lecisz. O tu, patrz. No patrz, jak latasz. Mówiłem? A mówiłem? A mówiłem? No, więc tam ogar. Boże. O, mi pizgnął.
Ha! I've almost killed this one.
Dawajcie, pizgomy się. Pizgoj. Co ty mi zarzucasz, że ja jestem nieśmiertelny? No chyba żartujesz. Co jest? Coś tak gapisz?
This is the life.